Cześć, witajcie, to ja w pierwszym odcinku z mojego nowego tutoriala, jak ułożyć kostkę Rubika. Tak, to jest kostka Rubika. Ma ona sześć ścian, jej jest figurą sześcianu, to chyba nie muszę tłumaczyć. I zanim zaczniemy ją układać, musimy znać parę informacji. Chwytamy kostkę w jakim, jak sobie chcemy, tak żeby była ona tak, dosyć, żeby się nam nie wypadła z ręki. Na początek tak, ta ściana, którą trzymamy z prawej strony, to jest ściana prawa. Oznaczamy ją cyferką R, jak right. Ta ściana jest górna, oznaczamy ją literką U. Ta ściana jest ścianą lewą, oznaczamy literką L. Ta ściana jest ścianą dolną i oznaczamy literką down. Ta przednia to jest frontowa, oznaczamy literką F. No i z tyłu ściana tylnia, oznaczamy ją literką B, jak back. I nauczę Was, jak układać kostkę Rubika metodą L B L. Jest to metoda dla początkujących, jest dosyć prosta. Myślę, że każdy powinien zrozumieć po kilku ułożeniach już bez patrzenia na algorytmy powinien to potrafić. Mi to no po dziesięciu ułożeniach już w sumie bez patrzenia, bez żadnych tam podpowiedzi potrafiłem ułożyć. Czasy na początku nie były zbytnio dobre, no ale po jakimś czasie już się poprawiają. Dlatego zaczniemy od ułożenia krzyża. Najpierw ja rozmieszam kostkę. Ok, kostkę mam już rozmieszaną. I ja zawsze zaczynam od układania koloru białego. Czyli chwytamy tak, żeby ta środkowa biała kostka była przodem do nas. I na początek układamy biały krzyż z tych części. Żeby to zrobić, wyszukujemy tych krawędzi, które będą w tych miejscach. Czyli jeżeli tu jest biała ścianka, a tu czerwona, to tutaj musi być krawędź biało-czerwona. Szukamy ją, jest tutaj. A musi być tutaj. Dlatego musimy przetransportować ten biały klocek, żeby był od spodu. Przekręcamy w bok i w bok. I biała ściana, ta środkowa kostka jest u góry, a ta biało-czerwona na dole. Teraz podjeżdżamy tą czerwoną pod czerwony środek i obracamy o dwa ruchy. I mamy pierwszą część naszego krzyża.
I tak robimy z każdym po kolei bokiem. Tu jest biało-zielona, czyli podjeżdżamy pod zieloną, zielony środek, o tutaj, i obracamy o dwa ruchy. I mamy już o tyle. Teraz kolejna, tu jest biało-pomarańczowa, czyli zjeżdżamy w dół tą białym klockiem, podjeżdżamy pomarańczowym pod pomarańczowy i obracamy dwa razy. I mamy już prawie cały krzyż. Została nam tutaj kostka, będzie biało-niebieska. O, jest już nawet na swoim miejscu. Wystarczy obrócić o dwa razy. I mamy już biały krzyż. Teraz, żeby ułożyć całą białą ścianę, musimy wyszukać tych czterech narożników. Tutaj już są, ale one nie są na swoim miejscu, bo ten, ta kostka jest biało-pomarańczowo-zielona. A biało-pomarańczowa-zielona powinna być tutaj, bo tu jest biały, zielony, yy, tfu, pomarańczowy i zielony. Czyli sprowadzamy ją do dolnej warstwy, czyli jest już tutaj, biały, zielony, pomarańczowy. I podjeżdżamy pod miejsce, w którym ma być. Jest biały, biały, zielony, zielony, pomarańczowy, pomarańczowy. Gdy już będziemy mieli ją na miejscu, wykonujemy następujący algorytm. W zależności od położenia tego białego koloru na tej kostce, możemy, wykonujemy parokrotnie, jeżeli algorytm, a ten algorytm, jeżeli ten biały kolor, gdy ta kostka jest już na swoim miejscu, jest przodem do nas, musimy go wykonać pięć razy. Jeżeli byłby od dołu trzy razy, a jeżeli byłby z tej strony, z boku tylko raz. Dlatego pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak widzicie, ta kostka jest już na swoim miejscu, ponieważ pasuje dookoła. Tylko teraz pewnie nie wiecie, jak odczytać ten algorytm. Na początku mówiłem wam, że każda ściana ma swój, jakby to powiedzieć, oznaczenie. Ja pokażę wam to już na następnym kolorze. Jest biały, czerwony i niebieski. Czyli podjeżdżałem pod miejsce, w którym ma być. Biały, czerwony, niebieski, biały, czerwony, niebieski. Chwytamy tak, żeby ta kostka była z białym po prawej stronie na dole. I ta biała kostka musi znajdować się u góry. I algorytm ja mieliście R, apostrof, D apostrof R D. Co to teraz znaczy? R apostrof to znaczy, że tą prawą krawędź obracamy niezgo-, jeżeli jest z apostrofem, to niezgodnie z ruchem wskazówek zegara. Jeżeli byłoby samo R na początku, to wrócilibyśmy zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Czyli my obracamy przeciw, czyli robimy raz, teraz dolna przeciw ruchowi wskazówek zegara, czyli dwa w ten sposób. Teraz prawa zgodnie z ruchem wskazówek zegara i dolna też zgodnie. Jak widzicie, mamy już te dwie boczne kostki. Pozostały nam te dwie. Szukujemy kolejną, jest biała, czerwona, zielona. Podjeżdżam pod białą, zieloną i czerwoną. I znowu ten sam algorytm. Przed chwilą widzieliście, był z tej strony biała, biały kolor. Wykonaliśmy go raz, a teraz jest na dole, czyli trzy razy. Czyli przeciwko ruchowi prawa, dolna przeciwko ruchowi wskazówek zegara. Hmm, tak. Ta zgodnie, zgodnie. Przeciwko, przeciwko, zgodnie, zgodnie. Przeciwko, przeciwko, zgodnie, zgodnie. I mamy już trzeci narożnik. Pozostał nam jeden, który jest tutaj. Podprowadzamy go pod dobre miejsce. Jest na dole, czyli znowu będziemy wykonywać go trzy razy. Czyli przeciwko ruchowi wskazówek zegara prawa ścianka, przeciwko ruchowi wskazówek zegara dolna, prawa zgodnie, dół zgodnie. Powtarzamy to jeszcze dwa razy. Jak widzicie, mamy już biały kolor i tutaj te kolory też się zgadzają ze ścianką, jaka będzie z tej strony. Jeżeli tutaj jest zielony środek, to ta cała ścianka będzie zielona, a mamy już tutaj pierwszą warstwę. Tu jest czerwony i mamy pierwszą warstwę czerwoną. Tu jest niebieski, mamy pierwszą warstwę niebieską. Pomarańczowy, mamy pierwszą warstwę pomarańczową. No, to na tą część też byłoby wszystko. Następne, kolejne kroki w następnym poradniku. Dlatego do zobaczenia następnym razem.